Bardzo ciężkie spotkanie, wygrane 48-42, ale walki, emocji, tej walki na łokcie było mnóstwo w tym spotkaniu.
No tak, wiadomo było, że Rybnik podrażniony tą porażką u siebie z nami przyjedzie tutaj walczyć o całą pulę. No ciężki będzie, takiego też się spodziewałem. Myślę, że już do końca sezonu nie będzie łatwych meczy i gdzieś tam trzeba się przyzwyczaić, że to będą takie mecze właśnie.
I znowu weterani Grzegorz Walasek, Tomasz Gapiński pojechali kapitalnie, nie tylko z sobą punkty, ale ta walka, te emocje, które dali kibicom, no to było coś pięknego.
No tak, kilka razy gdzieś tam był odwrócony bieg z 1-5 na 5-1, także dla kibica myślę, no lepszego meczu nie może być, jak jest mecz wygrany, mecz po walce, także no myślę, że gdzieś tam dobra reklama żużla, a poza tym no cieszy postawa Grześka i cieszy postawa Gapy, ale martwi znowu Oli i Nikolaj gdzieś tam bez prędkości cały czas i mimo dużych ruchów, no nie jest tak, jakby się chciało.
Z duszą na ramieniu tak trochę czekałeś na Oliego po tych jego perturbacjach w Pradze, gdzie stracił najlepszy silnik i miał problemy sprzętowe?
Znaczy myślę, że Oli ma problem, nie jest tak szybki, jak był ostatnie 2 czy 3 sezony, podobnie jak Nikolaj, ale myślę, że w żużlu tak jest właśnie, że po tych tam 2-3 sezonach zawsze przychodzi trochę słabszy, ale to nie znaczy, że gdzieś na play-offy się nie odnajdą.
Ale masz jokera w postaci Patryka Hansena, 13 punktów, kolejny kapitalny mecz tego młodego Duńczyka.
No tak, to by się spodziewał, można powiedzieć, nie? Myślę, że gdzieś tam wszyscy liczyli, że na tej U24 będziemy mieli dziurę, a tu się okazuje, że mamy najlepszego w lidze zawodnika.
Wracacie na pozycję lidera, ale tak naprawdę niczego jeszcze nie można być pewnym na dwie kolejki przed końcem rozgrywek.
Bardzo dwa trudne mecze przed nami. Wyjazd do Gniezna i mecz z napędzoną Bydgoszczą, która też jedzie o wszystko, także no mamy w tym roku może troszeczkę na własne życzenie, ale taki układ po tych dwóch przegranych meczach pierwszych o 2 punktami, że cały czas jedziemy mecze o wszystko. I na razie wychodzimy z tego obronną ręką. Mam nadzieję, że będzie tak do końca roku.